Pierwszy film w historii Polski to Ślizgawka w Łazienkach. Został wyprodukowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Autorem był Kazimierz Pruszyński. Wykonał go on za pomocą pleografu. Pleograf to jego autorski wynalazek. Pierwszy sprzęt w historii świata do rejestracji materiału filmowego. Niestety wszystkie filmy nakręcone na terenie Warszawy przy użyciu tego sprzętu są zaginione od blisko osiemdziesięciu lat. Prawdopodobnie ich kopie zostały zniszczone podczas drugiej wojny światowej. Jedyne, co zachowało się do dzisiejszych czasów, to cztery klatki filmu, gdyż pojawiły się one w gazecie. Oglądasz w tej chwili ostatni zachowany fragment pierwszego filmu w historii naszego kraju.